Mazonki z Mazowi, czyli Amazonki, jak to było? Z Księgi Ruti. Opublikowano trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dziewiątego roku przez Białczyński. Mazonki z Mazowi, czyli Amazonki, jak to było? Narodziny Mazonek. Maze, Łagoda, Lenda i Wenda były siostrami narodzonymi z krwi boga wojny i walki, pana wojów Ładziwa Diwa, zwanego też Włodzicem i Ładziwcem. Sturenki Łado jest więc ich dziadem, a Dziewanna babką. Stąd też późniejsza wielka cześć, jaką Mazonki oddawały zarówno Ładziwcowi, jak i Ładowi oraz Dziewannie. Według kapiszt burskich ze wschodu, każda z tych dziewcząt miała inną matkę, a podług podań kapiszt południowych, ich matką była Łada Łagoda, dla której Ładziw był tylko pasierbem. Powiadają południowi mudrowie, że głowie kakonów czakonów i skrytów skortów z wyspy Skryty, a także kapłani skrytowie z Kijowa, że owe potajemne narodziny, które oboje z bogów pragnęli ukryć przed innymi welanami, dokonały się w ziemicy istyjskiej, na Łukomorzu, u ujścia rzeki Dźwiny. Ich przybraną matką została Jaśniena dwa Istyjska, a przybranym ojcem burski mąż Jaśnieny Kniagan Kaganaganor. Jednakże wschodni kaziciele burscy i rzekacze istyjscy przekazują, że matkami tych trzech były Wonda dla najstarszej Wendy, Łada Łagoda dla średniej Łabędylendy oraz Swara, lub Da Boga Dobra, dla najmłodszej Mejzi, którą zwano też Mazją, Azją, Azową albo Azowką. Czarownicy nurscy z Karoduny prawią, że te dziewoje były trzema z dwunastu córek Kopetorgi, spłodzone zostały z nią przez Ładziwca, podczas gdy pozostałe zostały poczęte również po trzy, w drugiej kolejności przez Nurę, Kęcina Gontyna, Tamara i Odziera, w trzeciej grupie trojaczków przez Kriwendysa, Zaręba Żarewa, Dumna i Mernę, i w czwartej grupie po trzy z Pałomęża i Pylajmena z Nurusoburoistów lub ojca z lengijskiego plemienia ojców, Miodewa Medeja, Tugomira i Kejkaja Kiedykenda. Według tych kapłanów wszystkie trzy córki Ładziwca umieszczono w rodzie czarodzieja i wróża Połuczan, pochodzących od Skołockonuruskich Łyskowiców i Pałkinów ze Świętogór. Przybrany ojciec zwał się Nursatko, a dla skrócenia wołano go Satko, albo Sądek. Ich przybraną matką była zaś Istyjka Jaśniena. Nursatko, według końcin Nurusów, lub jak prawią kapiszty beryjskie Satko Sądek, był wtajemniczonym kapłanem mudrem żagłem i pomdrugeniaczem, który swój rodowód ciągnął od samego Światogora i Rujogońca Wojnyksa, Rujnika, Ogniksa. Jaśniena zaś wiodła swe dzieje od narodzin straszów welańskich, od Oryja z rodu Kuksów i od Jaśnieny i Zorzy. Połuczanie zajmowali wtedy ziemię od Danastru do Wielkich Jezior na północy, w tym do Ładogi i Ilmenia oraz nad samo ujście Dźwiny. Królestwo Sis Wielkie pokładało nadzieję w tym plemieniu, gdyż od ich szlachetnie urodzonych władców miał się wywieść nowokolibański ród Tyrsów, największy w dziejach po Bardzach. Połuczan określano więc także mianami Agatyrsów albo Bogatyrsów, czyli władców królewskich, lub boskich królów. Kagan Nursatko ulegał łatwo krnąbrnym córkom i zaspokajał ich najdziksze zachcianki.
Chowane były swobodnie, ponieważ ani przybrany ojciec, ani przybrana matka nie mogli nad nimi zapanować. Na dodatek były to dziewoje nad wyraz piękne i mokarne, o wielkiej sile umysłu i woli oraz o boskich przymiotach. Dlatego już jako młode dziewczyny utworzyły bractwo, ale nie takie, jakie zwykle bywały dziełem dziewcząt, które miałoby się wprawiać w tajnikach pisów na jajach, rajcach, wajiczkach, pleceniu wici i przekazów, wiciu opowieści w kobiach, kształceniu sztuki wychowania i wiedzenia, a też uwodzenia. Ich bractwo było typowym zborem młodych wojowniczek, a raczej wojowniczych sióstr bractwem młodych Rysi Ajbi. Ułożyły zbiór surowych zasad i pośród przychylnych ćwiczeniom ciała i wojaczce bogatyrsów znalazły uznanie dla swojego umiłowania polowań i wojowania. Różne były dzieje tych panien. Najbardziej burzliwe przeżyła Ląda Łabęda, ale i inne z nich przeszły do bajnych dziejów jako wielkie bogatyrki. Bardzo szybko Rysice postanowiły oddzielić się od plemienia i pod wodzą Mazji założyć własne plemię Mazonów. Tak to przyszło do ich osadzenia się nad Donem u jego ujścia do Morza Mazowskiego, które jest tylko zatoką Morza Welesów i Czarnych Kałków, czyli Morza Ciemnego nazywanego też Czarnym. Tylko Tamara, która poszła na wschód i Lenda Łabęda, porwana z nad rzeki przez byka i uprowadzona na skryte, nigdy już do nich nie wróciły. Ale powiadają mudrowie Kakonów, że wśród założycielek plemienia Mazów i Mazonek były też dwie nad wyraz mokarne dziewice, kropla w krople podobne do Lendy Łabędy, o białych płonących oczach, o białej łabędziej skórze, o białej, a więc wielkiej sile, które przybyły z nad rzeki Łaby i jeziora Gołdapi, a zwały się Lęgosempa Lędojsepa z Lęgów i Gołaja Kalża z Golemów Stolemów. Słuchając opowieści różnych plemion Skołotów, Istów i Słowian o Romajach i ziemicy rodomajskiej, zwanej także Rodomachajską, albo Wyrodomachajską, wzięły sobie Mazonki za cel nie dopuścić, by Romaje przejęli pozerywańskie królestwo na ziemi. Ich nienawiść do Romajów była niczym bijąca gardziel żaru skalnika, nieokiełznana i zabójcza, już od pierwszej chwili, od czasu, kiedy zasłyszały pierwsze wielkie kłamstwo romajskie, o swojej własnej matce Kopetordze i sławionym przez Herę, czyli Heraklese, zwanym przez ludy Sisper przechwałą. Najdawniejsze dzieje Mazonek i Mazonów. Romaje powiadali, że Mazonki pochodzą z nad rzeki Termodont, czyli Cieplenicy. Nie jest to prawda. Pochodziły z nad Dźwiny i Dunaju. Nad Dunajem Mazonki osiadły wpierw w Tyrsie Bierle, czyli w obwarze po Bierle Obdzierle, który umocniły, rozbudowały i ożywiły. Do ich przybycia obwar stał podupadły i niemal pusty, choć opodal żyło plemię dachów gątów i chatów gątów. Z tymi się zaprzyjaźniły, zżyły i w końcu zawładnęły nimi.
Potem za zdobywczą Tyrsą Kąciną Gontyną powędrowały jednak nad Don i po jego lewym brzegu, patrząc od morza, założyły swoje siedziby, dołączając do wojowniczek kniagini Mazji. Stąd dopiero Merne, Lengosempa, Tamara, Kejkaja, Gołaja Kalża i Miodewa poszły ze swoimi wyprawami. Pamiętajmy też, że z Mazonkami cały czas byli i żyli ich mężowie Mazowie Mazoni, plemię zwało się Mazonami, tyle że przewodziły mu i wojowały w nim głównie kobiety, a i dziedziczyło się po żeńskiej wyłącznie linii jedynie pomiędzy wojowniczkami. Miodewa z Gołają zdobyły Gołgolidię, Swanetię i Złotą Chorusję Harusję, gdzie niegdyś Kościej uprawiał złotą gruszę spora, a w której strumieniach płynęło czyste złoto. Dobywano je z wód przetakami i wybierano spośród piasku baranim runem. Tę ziemię o pięknych górskich dolinach usłanych czarownym, ognioodpornym krokusem, zdobyła bohaterskim czynem Gołaja. Tu spotkała także Kołaka i zakochała się w młodym Kaganie. Dlatego właśnie nazwano ową krainę Gołgolidią, albo Kołgolidią, a później Romaje nazwali ją Kolchidą, Kolcholidią, czyli ziemią Kołaka i Kalży, Gołai. Gołaja jako trzynasta Mazonka, zrodzona z golemów, razem z Miodewą zyskała przybranego ojca w ojcu z plemienia ojców Osiów, którzy w tej ziemi i ziemicach sąsiednich zamieszkali. Królestwo Sis wróciło tutaj, do ziemi ojców, po czasach Pięciosiły, Pałomężów, Pawiolęgończyków, Orojów, Kompodachów i Parnów dopiero w osobach władców z rodu Bagratydów. A działo się to w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym Sis, i, a więc po tysiąc godach nieobecności i obcych rządów. W żyłach Bagratydów płynęła krew bogatyrsów i Mazonek i oni dokonali zjednoczenia Gołgolidii, Chorusji Gruzji, Swaneti i Oroi Armenii oraz ojcy Osetii. Niech to wydarzenie będzie przestrogą dla wszystkich, którym się wydaje, że Królestwo Sis może kiedykolwiek zanieczać odwetu za jakiekolwiek wyrządzone mu krzywdy, lub zanieczać żądania zapłaty jakiejkolwiek należności. Miodewa okazała się zdrajczynią, pomocnicą Romaja Jędzona, który przybył do Chorusji i Swaneti po złote runo i dzięki niej je zdobył. Mimo że udało jej się wspólnie z Nurusami na krótko podbić zbrojnie ziemię Urartu, Oroje, to nie potrafiła nad nią zapanować. Za to Nurusowie wracali tam niejednokrotnie, a władzę w Oroi w imieniu Wielkiego Królestwa Skołotów, Istów i Słowian sprawowali ich wodzowie, Rusei, od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu siedmiu N K, Ruse dwa, sto piętnaście sto pięćdziesiąt pięć N K, Ruse trzy, od stu dziewięćdziesięciu pięciu do dwustu dwóch N K i Ruse cztery, od dwustu dwóch do dwustu dziesięciu N K. Miodewę zapamiętano wyłącznie jako zdrajczynię. Cóż, nie wszystkie Mazonki były niepokalane i bohaterskie. Jednak, jak wszystkich zdrajców, wyrodnych synów i córy Wielkiej Skołotii i Królestwa Sis, spotkała ją za jej sprzeniewierzenie kara boska. Jędzon ją porzucił dla jednej ze swoich wyrodomajek z Koryntu, a wtedy od zranionej dumy oszalała i wymordowała wszystkie dzieci, które mu zrodziła. Tamara poszła wschodnim szlakiem widnurowym z Mazogontami, którzy się stali jej plemieniem.
Potem sprzęgła się z Sakami i dokonała wielkich czynów, więc zwano ją Wielką Tamarą. Zarówno ona sama, jak i jej święta wnuczka Tamara druga Tomirysa, i jej bohaterska prawnuczka córka Tomirysy, Lodowija Lodowika, przeszły do bajnych dziejów jako bogatyrki, lecz nigdy już nie wróciły do Mazonek, choć też nigdy nie przestały być Mazonkami. Kejkaja wraz ze swoim przybranym ojcem Kaganem Kajkejem ze skrytowyrwów Kędy Kiedyczów i wszystkimi skrytowyrwami. Doszła do Windii, gdzie skrytowyrwowie dokonali rzezi bierygów, a ona sama stała się strażniczką ognistej głowy gniewu Urwy, zatopionej w południowym morzu Windów, Kędyś, Kajś, Kudasz, Kędysz i kiedyś, Kiejś, Kiedysz, Kogdasz, na samej granicy welańskiego piekła. Dokładnie gdzie leży owo Kędysz Kiedysz zna tylko ona i sam boski Urwa. Stała się też zdobywczynią kraju Harowarty nad rzeką Gęsią, czyli Gęgołą, Gągeścią, Gongestem, Gangesem. Tugomira, choć nie zamierzała się ruszać z miejsca i siedziała spokojnie nad Donem, została nawiedzona przez zbłąkanych Wendyjoczyków stole męża, a uzależniwszy ich od siebie zrobiła z nimi wyprawę na stu łodziach wokół lądu, do ich ojczyzny pierwotnej Wendii i tam osiadła, czyli w ziemicy między środkową Odrą a środkowym Bugiem, ale głównie w Nowej Mazowii. Merne i Lęgosępa z innym odłamem skrytów i plemieniem Kakonów dotarły do rzeki Cieplenicy na południowym brzegu Morza Czarnego i tu założyły mocne władztwo. Tu Lęgosępa osiadła i założyła całkiem nowy obwar zwany Skirtą, a przez Romajów zwany później Temą Skirą, Temiskira. Stąd wiodły drogi wielu wypraw zdobywczych Mazonek, dlatego też kraj ten nazwały Poncią, czyli drogą, drogą do dalszych zdobyczy. Groby księżniczek i wojowniczek na starożytnych cmentarzach serbo-mazowskich w Skircie zawierają kobiece zbroje i broń, niektóre oznakowane są najbardziej starożytnymi i świętymi znakami skołotów. Prawo w Poncie Cieplenicy pozwalało rządzić i walczyć tylko kobietom. Lęgosępa zdobyła także sąsiednią krainę w głębi lądu, którą Mazonki poświęciły Kupale Dziwieniowi i Dziewannie oraz pozostałym dziewom. Dokonała tego podboju wspólnie z Dachami Gontami z Czarnych Gór Kałków Kaukazu. Kraj ten nazwano więc Kompodachią, a Romaje zwali go później Kapadocja. Dachowie nie utrzymali tej ziemi, weszła ona wkrótce w skład Chatyki i rządzona była przez królów z Hattuzy. Po śmierci Lęgosępy rządy w Cieplenicy Poncie i Kompodachi przejęła córka Lęgosępy, Kira. Merne, nigdy nie syta krwi romajskiej, poszła dalej na południe, gromiąc czarne i czerwone ludy. Tępiła romajskie plemię zarówno w Syrym kraju, jak i w Medirze, Mlekomedirze, Melkomedirze, gdzie zdążyło się już ono rozpanoszyć. Merne zdobyła też wspólnie z Dachami Drakami i Dachami Dawami wyspy na Morzu Rodów i Sporów, które weszły w skład późniejszej Małmazji męża dwa Mężynosa i Dardani oraz Mężi.
Były to wyspa Sama i Samodraga, wyspa Zniknięć, Nietaka i wyspa Chorzaów, a także Lęchba, gdzie założyła święty zakon wojowniczek Dziewanny. To ta sama wyspa, którą Romaje nazywali później Lesbes, niby z powodu, że żyły tu same miłujące się wzajemnie kobiety. Potem zdobyła wyspę Dzielię, zwaną tak dlatego, że poświęcona była bogom działu, ale również dziewom, to jest dziewannie, Kupale Dziwieniowi, Krasatinie i Dzieldzielii. Romaje zwali ją Delos. Tutaj Mazonki Mirny założyły dwie okazałe świątynie ku czci Dziewanny i pozostałych dziewów oraz osobną świątynię ku czci Kupały Dziwienia. Wyspę Dzielię nazywali Sistanie, także we wcześniejszych czasach Widnura i Wudnara, Wodana, i Bierły i Obdzierły Orytygiel Peruna, albo Orytygiel, albo Ortyglia. A to dlatego, że tutaj Perun, albo jak chcą inni Perunic, uderzył swoją błyskawicą i rozpalił nią wieczysty święty ogień, z którego skorzystali Nowokolibańczycy śródziemnomorscy. Uderzenie ogniste padło na pole zwane później Perpolem, to jest polem Perunica. Perpole uznano za miejsce święte i podtrzymywano tutaj wieczystą znicz oraz ustanowiono wyrocznię, słynną także po tym, gdy wyspę zdobyli Romaje. dwa. Myrne założyła też liczne obwary, z których najbardziej znany stał się obwar Smirna, czyli z Mirny ręki powstały. Ona pierwsza dotarła do Libii i osadziła swoje wojowniczki z zakonu Dziewanny w ziemi Siwa. Zasłynęła też wielką, zwycięską bitwą